Ja przede wszystkim ubolewam nad tym, że temat realnych wpływów rosyjskich jest rozgrywany politycznie w Polsce od lat i w ten sposób, można powiedzieć, wręcz bagatelizowany. Ubolewałem nad tym, jak powstawała komisja pisowska. Ona miała bardzo dużo cech strukturalnych, negatywnych, była niekonstytucyjna. Problem z poszanowaniem w ogóle różnych generalnych zasad prawa. Ta jest mniej wadliwa prawnie, ale
Ale powołana przez premiera Tuska znowu uchwałą, bo tak rządzi ten rząd.
to prawda, ale de facto to jest rodzaj zarządzania i powiedzmy, że ona ma mniej, ale nie na tym się chcę skupić. Chcę się skupić na tym, że realny problem, jakim jest ochrona, osłona kontrwywiadowcza państwa polskiego przed realnym wyzwaniem, jakim jest duże państwo, które za pomocą służb specjalnych oddziałuje intensywnie na wszystkie kraje, a szczególnie na ważne. Polska jest dla Rosji krajem istotnym, a my mamy w debacie publicznej temat, czy pan Macierewicz dobrze, czy niedobrze, prokurator zdrada, czy pan Stróżyk dobrze, czy niedobrze.
No, Antoni Macierewicz ma być teraz rozliczany, prawda?
Bardzo potrzebne są konkrety. Mamy jednego złapanego szpiega, który został de facto, mówię o Rubcowie, który de facto nie został złapany przez polskie służby, tylko zostały naprowadzone.
A w Polsce dostał od służb polskich dostęp do swoich tajnych akt przed wyjazdem.
No, pytanie jest takie, ilu my mamy realnie ustalonych, jakby o ostrze kontrwywiadu polskiego. To jest pytanie fundamentalne dla polskiej racji stanu. Kontrwywiad jest niedofinansowany, kontrwywiad jest za słaby na polskie potrzeby dzisiejsze. I to są realne problemy, a my tutaj, ci, którzy po prostu tym tematem politycznie się bawią, go chcą wykorzystywać dla słupków poparcia, robią coś strasznego. To jest bardzo niedobre dla Polski.